Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. dwudziesty drugi lipiec roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego, wtorek. No i cóż, wyciągnijmy dzisiejszy, na dzisiejszy dzień karty. Dzisiejszy dzień jest bardzo, bardzo materialny, taki, taki soczysty, siarczysty. No i pewnie w taki sposób ta energia będzie się tutaj bardzo namacalnie układała. Już czując tak jakby tą energię tylko i patrząc na numerologię klucza wcielenia, warto jest powiedzieć, że to jest ten dzień, kiedy wszystko do nas bardzo, bardzo mocno będzie docierało. Będzie układało to w bardzo specyficzne relacje, będzie układało się w nasze nadwrażliwości i będzie można bardzo szybko pokazać swoje słabsze lub, jakby to powiedzieć, gorsze strony, nazwijmy to, tak? Więc zobaczmy energetykę dzisiejszego dnia. Trójeczka monet, czyli kontynuujemy, można by powiedzieć, i słoneczko odwrócone. Dzisiaj jest ten czas, w którym możemy poczuć się w sposób jako tacy indywidualiści, gdzie będziemy mogli wykazać się swoimi umiejętnościami, gdzie generalnie w niektórych wypadkach może będziecie tymi ludźmi, którymi, których i to, co prezentu-, prezentujecie sobą, to, co macie, od tego, że będziecie pączki czy ciasto zrobicie, ktoś powie, mm, lubię, robię lepsze też, tak? O, że w jakiś dziwny sposób nie do końca fajny was e, mm, oceni. Ale też to jest ta energia, która mówi o tym, że być może też dla niektórych z Was coś się nie do końca uda. I czasami są takie sytuacje, są takie sprawy, że po czasie mówimy, o Jezu, dobrze to się nie udało, dobrze to się wcześniej rozeszło, tak? To są też te sytuacje, które nas bardzo mocno uczą. To jest te, też te sytuacje, kiedy nas wypycha z pewnego obiegu, z energii kolektywnej, nadaje pewną indywidualność, który mo-, którą można, zwłaszcza przy energii słońca, przerobić w różne dziwne, e, inne, e, i czasami odległe sytuacje. To są, to jest też ta karta, która mówi o tym, że są wśród nas na świecie ludzie, którym w danym momencie coś się nie udało, a później odnieśli wielki sukces. Czyli jak to się mówi, k-, kiedy, mm, żeby dojść do pewnej perfekcji, żeby nauczyć się czegoś, to jest energia bardzo często występująca w losie u ludzi, że coś jest potrzebne po coś, że trzeba nauczyć się czegoś gdzieś, nawet czasami na innej dziedzinie życia, tak? Em, I tutaj przykład z życia, gdzie kobieta ma się nauczyć siły, ma się nauczyć indywidualności, reagowania na swoją kobiecość po to, żeby mogła być dobrym szefem. Wydaje się niewiarygodne, ale czasami przyczyna tego, że nie awansujemy, jest bardzo yy, prozaiczna, aż za bardzo prozaiczna, wręcz niewiarygodna. To jest dzisiaj ten dzień, żebyśmy się uczyli, nawet przez zwykłe sytuacje w czasie wakacji, czyli ułożenie się. Jeżeli ktoś was nie poprosi, to nie musicie wpuścić go do swojej kolejki przed siebie. To jest ten czas, kiedy musicie widzieć, kiedy ktoś chce skorzystać z waszego pomysłu. Też przykład z życia. Ktoś przyszedł, czegoś się nauczył, a potem robił to jak swoje generalnie.
Rzecz bardzo, bardzo charakterystyczną, no bo po to też się uczy innych, żeby coś robili, ale nie po to, żeby ukradli, tak? O, zwłaszcza jeśli coś jest bardzo namacalne, takie to nie jest nauczenie się literek, które ładnie później gdzieś się ułoży, tylko dosłownie zrobienie jakiejś rzeczy, tak? To jest to wszystko, co mówi przede wszystkim o tym sukcesie, o tym, że jest się outsiderem. To jest o tym, że ktoś nas odrzuca albo coś nas nie wyszło. I to są przykłady wynalazców, którzy za każdym razem zrobią coś lepszego. Albo zanim coś zrobią, to muszą sporo się napracować. To są karty ludzi, którzy odnieśli ogromny sukces. Nie wiem, po drodze... Yy... Kiedy po drodze nie wyjdzie im parę biznesów. To są sytuacje, które mogą was nauczyć tego, pewnej siły, pewnego zdecydowania, pewności, pewnej ręki, tak? Pewnej ręki, pewnego y, gestu, utrzymania też czegoś po prostu w kupie. Czasami dyscyplina to nie musi być agresja, to nie musi być chamstwo, tak? To też nie musi być, to może wszystko zależy, w jaki sposób się opowiecie i jaka siła i moc was emanuje, wyrzucając was z takiego opcji też, y, to jest też taka energia, z którą często walczą. Słońce odwrócone, słuchajcie, to jest y, energia też na przykład pana Donalda Trumpa, tak? Aczkolwiek wiem, że może przykład nieadekwatny, bo różnie być może oceniacie jego działania, jego wyjścia, jego poczynania, jego politykę też, tak? Ale chodzi o to, że my, każdy z nas ma własną mieć politykę do tego wszystkiego, co się dzieje. Ja ostatnio też zrobiłam coś takiego, że nie, no już na coś takiego to chyba nie mogę po prostu pozwolić, ale jeszcze poobserwowałam na przykład, tak? O, tutaj chodziło o osobę, poobserwowałam, czy to jest tak rzeczywiście tak fajnie i miło, czy to jakieś takie troszeczkę nie do końca okej jest, tak? I po prostu puch i tyle. Kiedyś tego nie robiłam i, nie, i generalnie można by powiedzieć, i miałam inne podejście. Pamiętajcie, nie jesteście zupą pomidorową, że wszyscy was ro-, y, y, lubili. To jest też kwestia tego, że jeżeli powiecie, prosicie kogoś z kolejki, tak? Ale w tym samym czasie możecie wpuścić kogoś, kto was poprosi, przepraszam, bo ja się śpieszę, tak? No, możecie, możecie kogoś przepuścić innego, tak? Tylko to, to, co powiedziałam, zabrzmiało jakby jakaś taka manifestacja. To nie chodzi o manifestację, chodzi o po, tą siłę w was i wszystkie tych waszych działań i poczynań dzisiejszego dnia, zwłaszcza w materii takich bardzo namacalnych, które ludzie widzą, tak, które nie, nie, nie da się jak gołej dupy nigdzie schować. <laughs> Przepraszam za to określenie. To jest nowum dzisiejszych czasów, wszędzie są kamery i nie pójdziecie gdzieś za drzewko siusiu zrobić. I też przepraszam znowu za to porównanie, tu akurat w tym wypadku przepraszam. Natomiast to jest ta bardzo specyficzna energia też tego, że chcecie coś dokładnie zobaczyć, bo coś kupujecie, chcecie czemuś bardzo dobrze się przyjrzeć, chcecie to przymierzyć, chcecie to ułożyć. Nie, nie chcę, chcę następną parę, pokazać tego, nie ta, ale chcę spróbować inny rozmiar, inny rozmiar. Często ludzie się wtedy irytują, kiedy dopominacie się o swoje, kiedy wymagacie tak jakby czegoś dla siebie i to jest ten dzień. Ja. Kłaniam się wam pięknie, życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego.
I nie dajcie sobie czegoś wcisnąć, wziąć, na coś ułożyć się, na co wewnętrzne serce wasze, poczucie waszej godności yy, może ucierpieć, może poczuć ból. Kłaniam się wam pięknie, życzę wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem, czyli jutro.